Dzisiaj filmik o nieco, no dzisiaj nietypowej żarówce. Tutaj mamy takiego oto Philipsa. I jest to halogen. Jest to zwykły halogen 42 watówka, który, przyznam szczerze, no jest dosyć ciekawą lampką. Wygląda taki trochę odpowiednik lampki metalohalogenkowej, ale w malutkiej wersji, ale niestety nie, bo jest to zwykły halogen. I znalazłem go w pudełku w garażu, co jest dosyć ciekawe, bo o takiej budowie żarówki jeszcze nie miałem okazji zobaczyć. Ale już mam. Tutaj pokażę wam tabliczkę znamionową. Może nie tabliczkę znamionową, co ile pieczątkę. Nie wiem, jak na to się teraz mówi. 42 waty i co ciekawe 2800 kelwinów. Co jest dosyć rzadkie. Nie, tak, kelwinów. I 630 lumenów. Fajna żaróweczka, szczerze. No, także taka żarówka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.